Siemaneczko, jestem Maciek i dzisiaj oceniamy wasze konta. Klasycznie, jeśli chcecie wystąpić w kolejnym odcinku, no to pod spodem piszcie komentarz z waszym I D. No i wtedy jest szansa, że się pojawicie, a na pewno się pojawicie, ale pamiętajcie, musi być minimum dziesięć osób pod tym filmem, żeby pojawił się kolejny film. Taka zasada, więc przechodzimy do odcinka. Na początku mamy zawodnika o nazwie Famosio. Ok, środkowy pomocnik Benevento Calcio, czwarta liga angielska. Zawodnik ma sto siedemnasty overall. Mm, I teraz tak, rozgrywanie na osiemdziesiąt, czytanie gry na osiemdziesiąt, wszystko ma prawie na osiemdziesiąt, ale to co powinien, no nie ma na osiemdziesiąt, bo ma na przykład na siedemdziesiąt osiem. Powiedzmy, no bo jesteś pomocnikiem, strzela rzuty wolne, powinieneś mieć tutaj więcej. Skuteczność osiemdziesiąt, wszystko masz na osiemdziesiąt. Musisz mieć więcej, musisz mieć rozgrywanie więcej, skuteczności więcej. Musisz mieć, nawet pressingu możesz mieć więcej, no bo to działa tak, że w środku jesteś, to odbierzesz tą piłkę. No odbierzesz. Jak Gravesen kiedyś. On wchodził z buta, nie pierdzielił się z niczym. Ty też taki możesz być. No. Więc okej. Mm, szatnia, złoty set Holandii. No Holandii set, wiadomo. Wiecie, co tam w Holandii się dzieje, więc jest wesoło. Mm, I bez żadnych bonusów. Bez żadnych bonusów, więc tutaj nie wchodzimy w szczegóły itemów, no bo nie ma po co tak naprawdę. Mm, jeśli chodzi o karierkę, zobaczymy karierkę. Mm, od sezonu szesnastego, potem przeskok na dwudziesty piąty, czyli tak powiedzmy z cztery sezony grasz. E, no to lipnie jest, no lipnie jest, daję ci z jakieś trzy, trójkę, no bo więcej to niestety dać ci nie mogę. Ale postaraj się, może następnym razem będzie lepiej. Zobaczmy, czy Adriano Diri jest lepszy, bo to prawy obrońca, Foxys i znowu angielska liga, tylko że trzecia i sto trzydziesty siódmy overall. Gra defensywna sto sześćdziesiąt, pressing sto jeden, kondycja sto. No to tylko pressingu musisz podbić. No musisz podbić pressing, no bo tak to będziesz lipnym tym obrońcą. Pamiętaj, że wchodzisz, wchodzisz. Wcześniej był Gravesen, ty możesz być Chiellinim. Możesz wejść z dyni, z nóżki i walisz i jest dobrze. E, jeśli chodzi o set czerwony, spodenki Red Devils, koszulka Red Devils, tutaj masz pressing, trzy razy defa. No jest ok. No co prawda czerwony set, więc nie jest najlepszy, ale ok. Zobaczymy jak bonusy. Bonusy masz na pięć, na siedem i na dziewięć. Czyli klasycznie lipa. Jeśli chodzi o bonusy, to dla mnie to jest z dupy wzięte w ogóle. Nie, nie, nie uznaję tych bonusów, bo trzeba wydać od groma kasy na te itemy, żeby w ogóle je wbić sobie. Mm, a no nie ukrywam, przy złotych itemie, jeśli chcemy sobie ulepszyć bonusowo, to musimy wydać kupę itemów czerwonych. No a na to kasy nie ma.
Ale okej, zaczynamy karierkę. Zaczynamy karierkę jako masz. Sezon dwudziesty, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty sezon. Szósty sezon, no to troszkę też lipnie, ale grasz przynajmniej, który, który to jest twój klub? Czwarty. No przynajmniej taki plus. Ale powiedzmy jak na, czwa, na cztery sezony, no to jest tak, też nie jest źle, no ale też nie jest dobrze. No dam ci jakieś takie cztery minus, nawet nie, trzy plus ci dam, bo jestem ostrym nauczycielem, więc trzy plus masz więcej, no niestety dać ci nie mogę, bo jak na czwarty sezon to jest lipa. Przejdźmy do Oscarowego. Oscarowy środkowy pomocnik Los Angeles Galaxy, znowu Liga Angielska, znowu Liga Angielska. Widzę tutaj same Beckhamy się rodzą. sto czterdziesty trzeci overall, rozgrywanie sto dwadzieścia, kondycja sto dziesięć, no i wszystko na stówę. No i co ja mam powiedzieć? No i co ja mam powiedzieć? Że jest nie najlepiej, nie najlepiej. Jeśli chodzi o set holenderski, znowu holenderski, czyli widzę naprawdę wszyscy lubią się pośmieszkować sobie. Wiecie o co chodzi. Eee, ale mamy tutaj jeden zbonusowany item. Jeden zbonusowany item e, na szary. Szary boost, lipnie, lipnie, ale to nie dziwota, ja sam mam prawie wszystkie na szare, więc e, rozumiem twój ból, rozumiem go po prostu. Mm, podstawa, no tutaj podstaw to, to bez różnicy, bo wszystkie mają takie same. Eee, zobaczymy karierę jeszcze. Zobaczymy jeszcze karierkę, no tutaj grasz dużo, dużo czasu grasz, no to daje ci no z, z trzy mniej, trzy mniej, bo jak na tyle czasu kariery, którą rozgrywasz, to jest naprawdę lipnie, sto czterdziesty trzeci overall i to naprawdę większość to ci daje tylko to, że masz złoty set Holandii, a tak to lipeczka, no nie podoba mi się, nie podoba, no musisz to poprawić. Igor Banaszek, może on jest lepszy, to jest bramkarz, mamy bramkarza z Ligi Polskiej i ze szczytu, sto sześćdziesiąty overall, gra defensywna sto dwadzieścia trzy, czytanie gry sto pięćdziesiąt, e, stałe fragmenty gry sto i kondycja sto piętnaście. No też nie jest za dobrze, też nie jest za dobrze, ale zawsze mogło być gorzej. Taka prawda. Jeśli chodzi, jeśli chodzi o itemy, no to masz tutaj Paryżan secik. Złoty Paryżan secik jest git. Git majonez, ja uważam, że jest nawet dobry. I plus masz jeszcze piłeczkę. Zobaczymy, jak zbustowany masz. Szare, szare, szare. No i nic. Czyli lipa. Zobaczymy jeszcze, jak piłkę masz zbustowaną. Gdzie jest ta piłka? A, też szare. Wszystko masz szare. Po prostu wszystko masz szare. Szaro mi w twarzy, no niestety. Ale okej, secik okej, secik okej, piłka okej. Tu nie mogę nic powiedzieć, ale jeśli chodzi o yy, atrybuty, no to tutaj stałe fragmenty gry podbij, bo jak ci będzie strzelał jakiś Lewandowski, no to to yy, padnie bramka. No chyba że jest też szczęsnym, tak jak ostatnio, to, to on broni tu i tam, więc jest nieźle. Ale do poprawy, pamiętaj. Daję ci tutaj, no nie jest źle, zobaczymy jak karierka ci się jeszcze toczy. Od którego sezonu? Uuu, od dużego sezonu, dobra. Mm, daję ci jakieś Cztery. Cztery mniej. Wpadnie teraz cztery mniej, bo nawet nie jest źle. Nawet nie jest źle, ale zobaczymy, czy Fijalkowski, środkowy pomocnik Devils United, Hiszpańska Liga pierwsza. Mamy pierwszą ligę, dwusetny overall, czyli przekroczyliśmy już dwusetkę. Rozgrywanie dwieście, kondycja dwieście, skuteczność sto sześćdziesiąt trzy, gra ofensywna sto sześćdziesiąt. No ogólnie jest dobrze, no ogólnie jest dobrze, wiadomo, że jest dobrze, bo widać, no. Kolor honory z secik, piłka, piłka czerwona, ok, zobaczymy jak zboostowane jest. Na siódemkę, na dwójkę, trójkę, czwórkę, czwórkę. No ale to jest loteria, to jest loteria, na to nie mamy niestety wpływu. Bo gra jest gówniana, więc nie mamy wpływu na to. Taka prawda, no. I mi się to nie podoba, bo, bo słabo zboostowane, ale no co poradzić, no taka gra jest. Ale ogólnie secik bardzo fajny. Pressing sto czterdzieści też Ci się przyda na pomocników, więc naprawdę pozdrawiam Cię, Fijalkowski, bo jesteś dostępny. Trochę moje podejście do oceniania zawodników się zrobiło trochę inne, trochę takie bardziej lightowe i nie bierzcie niczego do siebie aż tak, te negatywne rzeczy, bo próbuję po prostu jakoś tak podejść do tego luźno, bo niestety, no gra nam się lekko wali. Wy też jesteście już tak naprawdę kozacy tak naprawdę w tą grę, więc ciężko was oceniać. Tu mogę tylko powiedzieć sobie, o fajnie wygląda, to jest dobre, to jest słabe, to jest dobre, to jest słabe, no panie, no. No i to wszystko. Ale daję ci czwórkę. Daję ci czwórkę, a nie kariera, kariera, uuu, mało karier, mało karier. Pan dobry, pan dobry. Daję piątkę, bo ładnie to wygląda przy tam chyba czterech sezonach, więc jest ok. Zaczynamy jak Michał Marszałek. Mamy księdza, pierwszego księdza w tej grze. dwieście szesnasty over, ale gdzie gra? W Górniku Śląsk, środkowy obrońca, Liga Hiszpańska druga. No i tutaj musimy tak, defa, pressing, kondycję. No i co? No i co? No i wszyscy naprawdę macie dobrze to robione. Naprawdę macie dobrze to robione. Mm. Tak naprawdę uważam, że ocenianie kont jest lekko bez sensu tak naprawdę. Uważam, że Bańka też powinien nie oceniać kont, bo to się robi po prostu bez sensu, bo i tak jesteście perfekcyjni. Wy wiecie, jak to robić. To już naprawdę ciężko was oceniać, bo większość osób, która się zgłasza, to już ma takie overale i takie statystyki, że to szkoda gadać. No tutaj wy możecie nas uczyć czasem więcej niż my was. Ale ogólnie to wygląda super. Red Devil złoty z piłeczką y, mistrza trików, z opaską czerwoną. Zobaczymy jeszcze, jak to zboostowane jest. Szare, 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 szare. Ojejciu, chyba najgorzej mu się trafiło ze wszystkich, bo ma większość szarych. Ale okej, zobaczymy, jak marszałek sobie tam pogrywa sezonów. No sezonów dużo, ale fajnie wygląda postać, więc dam ci też piątkę. Piątka plus, piątka plus, dam piątkę plus, bo wygląda kozak. Mm, zobaczymy, kolejny zawodnik to jest Ares Manson.
Tottenham. No. Środkowy obrońca Elite Team, pierwsza liga polska, dwieście trzydziesty szósty overall, gra defensywna dwieście czterdzieści, pressing dwieście, czytanie gry dwieście, kondycja dwieście. Złoty set. Paryżan, opaska czerwona, piłka czerwona. No wszystko wygląda kozak, kozak, kozak. Zielona, szara, niebieska, niebieska, zielona. Złota! Państwo! Ktoś trafił na złoto! Więc jest nieźle. Eee, wygląda to fajnie, naprawdę wygląda to fajnie. Karierka, zaczynamy jeszcze od karierki. Sezonów dużo gra, ale to mu się należy. Ma ten overall, e, ma ten fajny, naprawdę kozacki secik, jeśli chodzi o to kozacki secik. Więc dam tutaj szóstka. Daję szóstkę. Mamy szóstkę, pierwszą w tej edycji, chciałem powiedzieć, ale w tym odcinku. Więc daję szósteczkę, Armen Son, szóstka, jak się patrzy. Restrict D, ofensywny pomocnik Odry Wodzisław Śląsk, pozdrawiam chłopaków z Odry Wodzisław. Superliga, dwieście siedemdziesiąty ósmy overall, ofensywa trzysta, rozgrywanie dwieście, strata gra dwieście, kondycja dwieście, skuteczność dwieście, wszędzie mamy dwieście, to już się po prostu robi niesamowite. Ta gra robi się już tak wysoko, jeśli chodzi o poziom zawodników, że tutaj, jeśli ktoś zacznie grę, to już nie ma szans tak naprawdę. Nie ma szans, a to wygląda kozacko, wygląda kozacko. Opaska złota, Galactico złote, piłka platynowa. Ulepszenie szare, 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 niebieskie, niebieskie, szare. No chyba nawet gorzej wyszedł Restrict niż ten poprzedni, bo masz chyba więcej szarych. <clears throat> Ale naprawdę zawodnik bardzo, bardzo dobry. No bo co ja mam powiedzieć, że słaby? Że słaby zawodnik, jeszcze zawodnik z Odry Wodzisław, to jest kozak. No. Daję ci szóstkę plus, bo fajnie to wygląda, bo mogę dać szóstkę plus. Przejdźmy do Da Silvy. Da Silva, ofensywny pomocnik z Foxów, z pierwszej ligi włoskiej. dwieście osiemdziesiąty czwarty overall, gra ofensywna dwieście trzydzieści, strata gry dwieście, kondycja dwieście, skuteczność dwieście, rozgrywanie dwieście, czytanie gry dwieście, wszyscy mają dwieście. I ta set, opaska złota, piłka złota, wszystko złote, Diroten na dwudziestkach prawie. <clears throat> Jak zbustowane. Oś, niebieskie, zielone, szare, niebieskie, niebieskie, złote. Mamy drugiego zawodnika, który ma złoty bonus na itemie. I daje mu to sto pięćdziesiąt cztery. No to już ładnie, to już naprawdę ładnie. Jestem tylko ciekaw, jeśli chodzi o piłkę. To jest podstawa czterdzieści cztery. No to ładnie. Eee. No dobrze, dobrze, Da Silva. Naprawdę, naprawdę fajnie się to prezentuje. Daję ci siódemkę, bo co? Bo mogę, jestem nauczycielem, który ma dużą skalę.
Byakugan. Byakugan, środkowy obrońca, The Reds are over party. Yeah. X-Team Activity. Yeah, man. Okej. Superliga. Superliga. trzysta osiemdziesiąt dziewięć overall. Bam! Rozwalił system. Gra defensywna trzysta. Pressing trzysta sześćdziesiąt. Skuteczność dwieście. Stawiam mu tych dwieście czterdzieści. Pozdrawiam w ogóle chłopaków z Team Activity. Mm. Platynowe wszystko. Wszystko. I tutaj diamentowa piłka mistrzów treningu. Panie, panie, panie. Daj żyć. I tak, niebieski boost, niebieski boost, niebieski boost, zielony boost, niebieski, niebieski. No tutaj akurat z boostami sobie się trafiło. <clears throat> Ale jeśli chodzi o set, wygląda to niebiańsko. Co ja daję? Byakugan dostaje dziesiątkę. Dziesiątkę dostaje Byakugan. I nie dlatego, że, że grałem w Team Activity, bo ja już tam nie jestem. I to nie jest po znajomości. No, bo zasługuje na dychę, bo wygląda fajnie. No. No to trzymajcie się. Daję dyszkę, więc Byakugan wygrywa, potem jest Da Silva, Restic, Aren Manson i tam kolejni coraz tam niżej, bo tak wyszło akurat ze statystyk. No i, i co? I, i tak wyglądają ocenianie kont, bo tak naprawdę jesteście tak kozaccy, że tu ciężko was oceniać tak naprawdę. Więc mówię, no raczej ocenianie kont to będzie takie luzackie, chyba że będę robił najgorsze konta w grze. O, to byłoby kozackie, najgorsze konta w grze. Jak macie pomysł, kto ma najgorsze konto w grze, to dawajcie opisy, I D, wszystko dawajcie. Zrobimy taki odcinek. Może będzie ciekawszy nawet. Będę mówił źle, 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 pała, pała. Ten ma pałę, ten ma pałę, a ten dostał dwójkę. No, no to trzymajcie się. Jeśli dotarłeś do końca tego filmu, to Ci bardzo dziękuję. Pod spodem masz znaczek subskrypcji, a obok materiałów, których może jeszcze nie oglądałeś, więc zapraszam.